Witam Was serdecznie, z tej strony Bożydar z TIG Masters. W tym momencie znajduję się w moim nowym warsztacie. Właśnie podpisałem umowę, dosłownie 10 minut temu podpisałem umowę najmu. Jestem w Krakowie, na Nowej Hucie, na ulicy Zagłoby. W tym miejscu od marca będzie się odbywał kanał TIG Masters. Z tego miejsca będę nagrywał filmy. A także, o czym już wspomniałem na Facebooku i w zakładce społeczności na YouTubie, będę organizował dla Was warsztaty ślusarsko-spawalnicze. Tutaj mamy bardzo dobre warunki, przede wszystkim dlatego, że mam dużo prądu, że się tak wyrażę. W tym momencie jest 6 gniazd siłowych. Jeszcze kilka będę musiał zrobić prawdopodobnie, ale to się okaże, zobaczymy, jak to wszystko będzie rozłożone. Na razie, jak widać i słychać, mamy tutaj puste pomieszczenie, ale warunki są typowo spawalnicze. Ściany są z blachy falistej, równa, płaska jest wylewka, a reszta to jest kwestia zorganizowania sprzętu. Tutaj będzie 5 stołów w sumie spawalniczych, 1000 na 80 mm, taki jednoosobowy stół dla każdego. I do każdego stanowiska będzie osobna spawarka oczywiście. Nie będziemy się dzielić jedną spawarką na 5-6 osób. Najprawdopodobniej będzie to Spartus ProTIG 225 ACDC, czyli 4-5 sztuk TIGów Spartusa 225 i 2 MIGi, jeden typowo z pulsem do aluminium. Tu jeszcze nie wiem, jaki model dokładnie, ale będą fajne, będzie fajna zabawa, będziemy się mogli fajnie pouczyć. Poza spawarkami będę miał wiertarkę stołową dosyć dużych rozmiarów, giętarkę hydrauliczną, piła taśmowa będzie, no i oczywiście kompresor i trochę narzędzi ręcznych, żebyśmy mogli wykonać jakiś projekt. Czy wspólnie, czy każdy z osobna, z jakim tam sobie projektem przyjedzie, będzie mógł się na tym projekcie nauczyć w warsztatach, w naszym szkoleniu trzydniowym, które będzie miało w sumie 30 godzin, o ile wytrzymacie. Czwartek, piątek, sobota, każdego dnia po 10 godzin. I na takich warsztatach od zera w 3 dni będę mógł Was nauczyć spawania takich podstawowych konstrukcji, jak na przykład dosyć popularny ostatnio stół pająk, albo no, co sobie kto wymyśli. Jedna osoba będzie chciała spawać barierki czy ogrodzenia, to możemy na małym przykładzie nauczyć się spawać tego typu konstrukcji.
Czy to z aluminium, czy ze stali. Ktoś inny przyjedzie i będzie chciał na przykład nauczyć się spawać układów wydechowych do samochodów, czy to z tytanu, czy z nierdzewki. Także bez problemu jesteśmy w stanie to ogarnąć w 3 dni. Lub z aluminium zbiornik wyrównawczy, czy zbiornik na paliwo, także z aluminium. Tego typu konstrukcje i podobne jesteśmy w stanie ogarnąć w 3 dni. Także po zakończeniu tego szkolenia, jak wrócisz do siebie, do domu, do warsztatu, będziesz mógł powtórzyć te czynności z tymi parametrami, z tymi umiejętnościami, które zdobędziesz i nie będziesz musiał się wstydzić tego projektu, tego produktu, który już samodzielnie wykonasz. Już w 3 dni od zera zaczynając, jesteśmy w stanie wykonać właśnie tego typu konstrukcje, o których teraz wspomniałem, bądź inne na podobnym poziomie zaawansowania. Oczywiście, jeśli ktoś będzie chciał zacząć od zera i nauczyć się spawać na przykład, nie wiem, rury na przetop w przymusie do przemysłu spożywczego albo rury grubościenne pod rentgen, no to tego nie jesteśmy w stanie ogarnąć w 3 dni, zaczynając od zera, ale jeśli ktoś już ma pewne podstawy, już pracuje w zawodzie jakiś czas, chciałby podnieść swoje kwalifikacje, nauczyć się spawać rury z przetopem na rentgen, to jeśli właśnie już posiadasz pewne umiejętności, to też nie ma problemu, żebyśmy wspólnie to ogarnęli. Także tutaj będzie można przyjeżdżać od marca. Pierwsze terminy są właśnie na koniec marca. Na dole pod filmem będzie pierwszy wolny termin, jaki jest. Tam już 2 osoby dokonały rezerwacji, także są jeszcze 3 wolne miejsca. A jeśli będzie większe zainteresowanie, to po prostu uruchomię następne kolejne terminy. Także będziemy mogli wspólnie się tutaj w Krakowie uczyć i czerpać z tego radość. A tak samo filmy. Filmy będą teraz z jeszcze większą częstotliwością od marca, przynajmniej jeden film w tygodniu. Z racji tego, że będę w Polsce, będę miał dostęp do większej ilości materiału, mam tańszy materiał, tańszy gaz, także to też będzie o wiele łatwiej szło. W Szwajcarii oczywiście wszystko jest o wiele droższe i tam musiałem niejednokrotnie kombinować, a tutaj nie będzie problemu z niczym. Czy to ze sprzętem, czy to z materiałem, czy z chociażby pomysłami, które można by wykonać, o wiele łatwiej tutaj niż w Szwajcarii. I w marcu zaczynamy grubo z tematem. Trzymajcie się, szczęśliwego nowego roku i do zobaczenia na ulicy Zagłoby w marcu. Na razie.